Proszę Państwa, dzisiaj o godzinie 12 punktualnie w Stolicy Apostolskiej w Rzymie, w Nuncjaturze Apostolskiej w Warszawie i w tym budynku, w którym jesteśmy, w Centrum Edukacyjno-Formacyjnym Diecezji Koszalińsko-Kołobrzeskiej, punktualnie o godzinie 12 wszędzie został odczytany ten sam komunikat, który trzymam tu w ręku, następującej treści. Ojciec Święty Benedykt XVI mianował księdza Krzysztofa Zadarko, dotychczasowego duszpasterza Polskiej Misji Katolickiej w Szwajcarii, biskupem pomocniczym diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej, przydzielając mu stolicę tytularną. To tak wygląda, podpisał Józef Kowalczyk, nuncjusz apostolski w Polsce, Warszawa, 16 lutego 2009 roku i to jest komunikat nuncjatury apostolskiej. Radość moja jest przeogromna, ponieważ przede wszystkim bardzo, bardzo chciałem, żeby kolejny biskup pomocniczy, który w tej diecezji jest potrzebny, ponieważ jest to największa terytorialnie diecezja, ten biskup pomocniczy jest z krwi i kości człowiekiem tej ziemi i tej diecezji. Kończył seminarium, które jest w zasięgu ręki od tego miejsca. Jest człowiekiem, który na tym terenie się urodził, tu się wychował, tu chodził do szkoły. Od początku do końca to jest człowiek diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej. Święcenia biskupie będą 25 kwietnia o godzinie 11.
Wszelkie decyzje, jakiekolwiek administracyjne, duszpasterskie, podejmowane w tej diecezji będą z pewnością konsultowane przez księdza biskupa ordynariusza z księdzem biskupem nominatem Krzysztofem Zadarko i dotychczasowym księdzem biskupem Pawłem Cieślikiem. A więc trudno mówić o kierunku, w jakim będzie szła diecezja. Myślę, że ten kierunek wyznaczył biskup ordynariusz, kiedy przy okazji swojego ingresu do katedry naświetlił ten kierunek, a więc są to bardzo rozległe poczynania duszpasterskie i na pewno do nich z chęcią dołączy się ksiądz biskup nominat Krzysztof Zadarko.